Pozostając cały czas w temacie Bożego Miłosierdzia, pojednania, tego, że Bóg jest dobry i chce nas mieć blisko siebie, zapraszam teraz do tego, żebyście skupili się i wysłuchali świadectwa właśnie o Bogu miłosiernym.
Szczęść Boże, mam na imię Sonia i zanim podzielę się pewnym świadectwem, mam takie pytanie. Kto z was, bracia i siostry, wierzy w to, że Pan Bóg jest miłosierny i wybacza wszystko? Dziękuję. Właśnie nakreśliłam temat mojego świadectwa, ponieważ bardzo chcę się podzielić z wami tym, jak Pan Bóg jest miłosierny wobec mnie. W zeszłym roku uczestniczyłam w pierwszym tygodniu rekolekcji ignacjańskich. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to za rekolekcje, to są rekolekcje w ciszy, w czasie których rozważamy Słowo Boże i przysłuchujemy się w tej ciszy, jak Pan Bóg mówi do nas właśnie przez to Słowo Boże. Przepraszam, jeśli to jest taki mały spoiler, ale ten pierwszy tydzień dotyczy właśnie pojęcia grzechu, żeby przyjrzeć się całemu swojemu życiu, jak te grzechy na nas wpływały, gdzie nas wciągnęły w ten mrok. I w czasie właśnie tego pierwszego tygodnia Pan Jezus pokazał mi całe moje życie, to życie grzeszne, przed nawróceniem i również po nawróceniu. I w jednej z modlitw, kiedy rozważałam właśnie Słowo Boże, w czasie medytacji ignacjańskiej, miałam taki obraz siebie stojącej na szczycie góry. I aż po horyzont widziałam popalone drzewa, lasy, po prostu wiele zniszczeń. I miałam takie poznanie, że to jest właśnie skala grzechów, które ja popełniłam i skutków tych grzechów. I ogarnął mnie wielki smutek. Zobaczyłam też coś takiego, że przed moim nawróceniem ja tkwiłam w najgłębszym mroku, jaki tylko można sobie wyobrazić, że ja po prostu byłam martwa za życia. I tak naprawdę to ja tkwiłam w piekle. Ale w pewnym momencie, tkwiąc w tym mroku, zobaczyłam, że staje przede mną Pan Jezus i wyciąga do mnie rękę i z miłością mówi: przyszedłem tu właśnie po ciebie, Soniu.
Wyciągnął mnie z tego mrocznego miejsca, z tego piekła, a ja stając przed Nim, taka jaka jestem, taka brudna, obciążona winą, mówię: Panie Jezu, ale ja do końca swego życia nigdy nie będę w stanie zadośćuczynić Tobie, innym ludziom i samej sobie za te wszystkie krzywdy, które wyrządziłam, za te zniszczenia. A Pan Jezus, patrząc na mnie oczami pełnymi miłości, powiedział tylko: pójdź za mną. W czasie tych rekolekcji jest też taki moment, kiedy można przystąpić do spowiedzi. Osoby, które nigdy w życiu nie odbywały spowiedzi generalnej, mogą taką spowiedź odbyć. Ja z racji tego, że już wcześniej taką spowiedź odbywałam, po prostu podeszłam do tej spowiedzi takiej uzupełniającej. I wyznając te wszystkie rzeczy, które też mi Pan Bóg pokazał w czasie tych rekolekcji, ja byłam przygotowana na to, że za tak ciężkie winy, za taką skalę, to ja dostanę pokutę tak, że nie wiem, że przez pół roku będę musiała jakąś litanię odmawiać czy coś. A w odpowiedzi usłyszałam, że mam pójść pod krzyż, pobyć z Jezusem, trwać przy Nim i podziękować Mu za całe moje życie, takie jakie ono jest, jakie będzie, jakie było. I po prostu poczułam, jak ta fala miłosierdzia rozlała się w moim sercu i poczułam tak ogromną wdzięczność do Pana, że przez chwilę na początku nie uwierzyłam, że tak mi wybaczył takie rzeczy, a później poszłam pod ten krzyż i trwałam przy Nim i Mu dziękowałam właśnie za okazane miłosierdzie i za to, że wybaczył mi to wszystko, mimo że nie byłam pewna, <laughs> czy w ogóle mi wybaczy. Także chciałam oddać Panu chwałę za to, że tak bardzo nas kocha, że Jego miłosierdzie jest tak wielkie i że On zna nas bardziej niż my sami siebie znamy. I też bracia i siostry, już wcześniej było takie zaproszenie do spowiedzi. Ja sama od siebie też gorąco zachęcam, żeby podejść do konfesjonału, żeby nawet odrzucić ten lęk wbrew sobie i podejść, pozwolić się Jezusowi ukochać. Chwała Panu.